Dzień dwieście siedemdziesiąty pierwszy, robię napadów aż do premiery G T A sześć. Dead Zone zero T napisał: Napad na sklep, rabuje sklep i bunkruje się na jego tyłach i walczy do momentu uzyskania pięciu gwiazdek. Ucieka z samochodem z driftowymi oponami. No to zaczynamy. Żeby było ciekawiej, w lewym górnym rogu znajduje się timer, który za chwilę ruszy. I zobaczymy, ile czasu zajmie mi uzyskanie pięciu gwiazdek. Dobrze, że nie sześciu, bo by się nie udało nigdy. Tak, to jest niewyobrażalne. Nie mogę w to uwierzyć. Mm, no to co? Zaczynamy chyba już teraz, nie? Czas start! Niechaj leci. No, dawaj hajsy. Ja pierdzielę, no. Nie jesteś zbytnio miły dla mnie. Aż normalnie. Odpalę F jeden. Pyk. I teraz gościa robimy tak i dostajemy kolejną gwiazdkę, nie? No i widzę, że jakiś gangus chce być bohaterem jednak. O ty kurde. Wypierdzielaj. Tu się bunkrujemy. O! Kurwa, ej, wychyl się! Ja pierdzielę, czekajcie, czemu ta postać chce się wy... To jest maks wychylenia, dalej nie mogę, nie? Muszę wyskoczyć. W ten sposób. Czy jestem w stanie przebić się przez to? Nie, to jest niezniszczalnium. Wychodzi na to, że tylko przez drzwi lecą pociski. Okej. Pancerne szyby mają. Można i tak. Trzy gwiazdki wciąż i może kilku policjantów już poległo na polu bitwy. Jest cztery. Trochę mogę lepiej podstawić sobie Yosemite, bo teraz wiecie, jak wyjdę i musiał zrobić bum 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 z R P G na przykład, no to byłby kłopot. Pozwolimy im tu wejść? Spróbujmy. Chodźcie koledzy. O, zbliżają się. Już tu są niemal. Ej! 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 <laughs> To jest ciekawe, że Ragdoll cały czas jest, nie? W dużej ilości gier, no dobra, tych słabych przeważnie, jest tak, że te postacie, wiecie, zastygają po kilku sekundach. A tutaj cały czas Ragdoll jest. O! Już jacyś sensowniejsi zawodnicy przychodzą. Na zewnątrz jest niebezpiecznie. Jak wyjdę stąd, yy, cały i zdrowy, to będzie cud. Nara, nara, nara. Niby padają na hita, ale nie do końca. No się teraz wykrwawi, nie? Nie, wstanie. Ej! No to było chwytliwe. Nara.
Cztery gwiazdki cały czas to ile ja mam tych terrorystów zabić? Znaczy antyterrorystów. Ej! To jest najgorsze. Jak wyjdzie i mi z Free Fire'a pierdolnie, to jest po mnie, nie? Ej! Jestem w ogóle... <gasps> Ja pierdolę! <laughs> Spodziewałem się czegoś takiego. Chuj tam, wracam tam. Tylko pojazd mi odholowali. Tylko komplikuje sprawę. Ale wiecie co? Asystentka działa. Tutaj. Ona pozwoli nam pojazd odzyskać.
I'm by my machine.
Proszę bardzo, tysiaka.
That shouldn't be a problem.
Idealnie.
I'll have your personal vehicle collected as soon as possible.
Wracam tu. Czy pojazd jest otwarty? Mam nadzieję. Jest, jest. Jest zamknięty, ale jest otwarty. Taki paradoks. Chodźcie, koledzy. Wszyscy do mnie, dwie gwiazdki, z powrotem. Wracamy na zaplecze. Może timer zresetujmy? I odpalmy go jeszcze raz. Dobra, zaczyna się, trzy gwiazdki. To było dosyć skuteczne. W sumie? Ma pomysła. Ja pierdolę, taktycznie to rozegramy. Aha. Jednak nie. Może jednak? Halo? Trochę to zajęło. Więc zróbmy tak. Nie, wait, gdzie jest ta bomba? Ja pierdolę. Chuj wie. Ale zaminujmy całość. Gdzie jest ta bombka? Ja się oddalę lepiej. No hej. <gasps> Tu jest. Ona mnie nie sięgnie, nie? Jak będę tutaj, to na pewno się nie sięgnie. Nie ma szans. Ta dalej jest przy drzwiach. Cztery gwiazdki już mam. Szybko poszło. Nice. Mm. No nie, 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 ja się nie wychylam. I muszę mieć cały czas przeładowane, nie? Trzeba patrzeć na mapę. Ciekawe, gdzie ta szósta będzie z tym systemem walki, bo w piątce znudził mi się nieco. Mam nadzieję, że w szóstce będzie to fajnie rozwiązane. Tak samo model jazdy, żeby był bardziej skomplikowany jak G T A cztery, nie? Może tak nie do końca, bez przesady. Mi się w czwórce podobał, ale wiem, że to dużo graczy by odrzuciło. Ale chodzi mi o to, żeby jakieś większe różnice były między pojazdami. Bo w piątce no większości pojazdów jeździ tak samo, nie? A w szóstce naprawdę brało się jakiś losowy pojazd z ulicy i było się takie, o kurde, to jest jakiś staruch, nie? I widać po nim, że to jest staruch, jeździ się tym jak staruch. A w piątce różnica jest taka, że o, ten pojazd jest stary, jeździ wolno, wow! Takie są różnice. Nie potrafiłbym teraz wytłumaczyć, na czym dokładnie polega ta różnica, ale to jest odczuwalne.
Ej! Nie, trupy znikają. Z czasem. Cóż za niedopracowanie. Czy wreszcie zebrałem hajs z tego napadu? Kurwa. Nie no, musiałem zebrać, przypadkiem nawet. No naprawdę, dalej nie ma pięciu gwiazdek. Co ja muszę zrobić? Jestem ciekawy sobie, jak to jest liczone. Czy na przykład każdy y, policjant rozwalony to jest jeden punkt na przykład? Jeżeli chodzi o jakąś tam skalę i po iluś tam punktach jest kolejna gwiazdka, czy w jaki sposób jest to liczone? Czy pojazdy wpływają na to? Wiadomo, N P C. Jak rozwalisz na przykład N P C, to dostajesz... Albo nie dostajesz gwiazdkę, ale jeżeli rozwalisz policjanta, dostajesz od razu dwie gwiazdki, nie? Więc... Zgaduję, że jakiś system punktowy jest tutaj. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Pięć gwiazdek, mamy to. Pierwsze cztery minuty dwadzieścia sekund. Przypadek? Nie sądzę. Eee, gdzie jest mój samochód? Ja muszę teraz się do niego przebić. Znaczy on gdzieś tutaj jest, widzę go na mapie, ale nie widzę go przy okazji. I paradoks. Dobra, jest git. Ej, proszę przeżyj to. Tutaj czerwona gwiazdka. A, bo ten gościu ten jest bohaterem. Ze sklepu z butami. Dawaj drifty. Thank you very much. E, najprościej chyba będzie uciec do tuneli. Czy właśnie zostały mi przebite opony? Jeżeli tak, to troszeczkę mi to skomplikuje sprawę. Miejmy nadzieję, że jednak to się nie stało. Mój cel jest prosty, tunele. Eee, tylko w jaki sposób najprościej będzie tam się dostać? Chyba na prawo, nie? No, tak chciałem. Ja pierdolę, nie, zginę tu. Albo i nie, dobra. Nara. Jeszcze bokiem. Noż ty kurwo. Znaczy... N P C-u. Przebita została opona. Która? Nie widzę za bardzo. Wydaje mi się, że z przodu. Zaraz się dowiemy, bo padnie kompletnie ta opona. I będzie sama felga. Ale jak na razie za bardzo efektu nie widać. Tego pęknięcia. Znaczy klatam bokiem. Nic się w tej kwestii nie zmieniło. Hmm. Czy jestem w stanie tędy przejechać? I udać się na... Ej! I na dół teraz. Chyba tak, nie? Dobra, jeszcze raz.
Tu. I przez płot. Git. I zawsze zapominam, który to jest mostem, ale wydaje mi się, że jedę w dobrą stronę. I okazuje się, że przebili mi dwie tylnie. Nie, jedno tylnio. Nie, jedno tylnio, drugo przednio. A tak porówno, jedna z lewej, druga z prawej. Jesteś w domu. Thank you very much. Zostawcie mnie. I w sumie? Kurde, trochę za, za blisko. A to bez znaczenia, bo za chwilę oni mnie... Albo im pomogę w sumie. Zbliżeniówkę może pierdolnąć gdzieś. Tak dla pewności. No, styknie. Nawet wydaje mi się, że możemy już tutaj ustać. I będzie finito. Więc czekamy. Jest. I w sumie, dzięki temu timerowi dokładnie wiemy, kiedy dokładnie gubi się pięć gwiazdek. Ej, znowu mam gwiazdkę z dupy! Wjechali na minę. Ja pierdzielę. Dobra, to się nie liczy. Koniec. To był prank oczywiście, bo kolumna numer jeden nas interesuje. tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem do niej dopisujemy. I teraz to oznacza, że dzień dwieście siedemdziesiąty pierwszy naszej pięknej serii kończymy z wynikiem sto pięćdziesiąt osiem milionów sześćset dziesięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.